Kościół katolicki rozpoczął czas Wielkiego Tygodnia. W niedzielę podczas mszy świętych święcono gałązki palm. Dzień ten też nazywany jest Niedzielą Męki Pańskiej, stąd też odczytywany jest fragment Ewangelii dotyczący śmierci Jezusa Chrystusa. Na początku mszy świętej ma miejsce uroczysta procesja, podczas której niesione są palmy. W procesji w Białej pojawił się nawet osioł, którego dosiadł miejscowy proboszcz. Zwierzę to nieprzypadkowe, ponieważ jak przekazują wszyscy czterej ewangeliści, właśnie na osiołku Pan Jezus wjechał do Jerozolimy, a witali go mieszkańcy miasta z palmami w ręku.
Taka powstała myśl, ponieważ mieliśmy żywą szopkę w czasie Bożego Narodzenia. Był osiołek, osiołek spokojny, także parafianie poddali taką myśl, żeby w uroczystej procesji dookoła kościoła, w Niedzielę Palmową, na pamiątkę wjazdu Pana Jezusa do Jerozolimy, proboszcz jechał na osiołku.
Zwyczaj święcenia palm znany jest już od około siódmego wieku. Według tradycji po liturgii wierni zabierają rośliny do swoich domów i zawieszają je pod krzyżem. Ma to wypraszać Boże błogosławieństwo dla domowników i przypominać zwycięstwo Chrystusa nad śmiercią. Niedziela Palmowa rozpoczyna Wielki Tydzień, czyli najważniejszy fragment roku liturgicznego.
To rozpoczęcie przeżywania najważniejszych wydarzeń dotyczących naszej wiary. Mianowicie są to dni paschalne. Ostatnie przyjazd, Jezu, przyjście, przyjazd Jezusa Chrystusa do Jerozolimy, a następnie Jego męka, śmierć, a później zmartwychwstanie. Dlatego cały Wielki Tydzień to przeżywanie najważniejszych wydarzeń naszego odkupienia i zbawienia.
I tak przez najbliższy tydzień Kościół katolicki będzie przeżywał kolejne wydarzenia historii zbawienia.
Poszczególne dni, począwszy od dzisiejszego, a później od Wielkiego Czwartku, czyli Triduum Paschalnego, w każdy dzień poszczególne tajemnice tego naszego odkupienia przeżywamy. Wielki Czwartek, ustanowienie Eucharystii, kapłaństwa, tak jak Chrystus w wieczerniku, ostatnia wieczerza, tak my gromadzimy się na wieczerzy pańskiej. Wielki Piątek to dzień przeżywania męki i śmierci Jezusa Chrystusa. Są nabożeństwa po południu, jak Droga Krzyżowa, koronka do Bożego Miłosierdzia, ale to centralne to nabożeństwa męki pańskiej, które jest wieczorem, a później już przeniesienie Chrystusa Eucharystycznego do Bożego Grobu. Wielka Sobota jest taką, takim dniem aliturgicznym, to znaczy nie ma liturgii przez Wielką Sobotę, natomiast trwanie przy grobie Jezusa Chrystusa. Jest u nas piękna tradycja, że ludzie przychodzą i przynoszą pokarmy do poświęcenia. I one później są na stół wielkanocny. Natomiast już wieczorna lub nawet nocna liturgia, którą Wielką Sobotę e, przeżywamy, to jest liturgia z niedzieli Zmartwychwstania Pańskiego. Także jest już wtedy radosne Alleluja, Chrystus zmartwychwstał.
Poniedziałek, wtorek i środa Wielkiego Tygodnia są też dniami szczególnie poświęconymi sakramentowi pokuty, stąd też księża zachęcają, by właśnie w tym czasie zajrzeć do konfesjonału.